Złote myśli. Złote myśli. Teraz będziesz bliżej sukcesu. Złote myśli.
Łukasz Milewski. Mowa ciała a sukces. Ukochanej partnerce życia Basi, której miłość jest tak głęboka, jak jej wiara w to, co robię. Przedmowa. Nagrodą za dobrą pracę jest świadomość jej wykonania. Ralph Waldo Emerson. Odkrywając kolejne karty tej książki, pomyślisz z pewnością, że jest inna. Inne jest podejście do tematu, inny niż mógłby się wydawać jest cel. Tak, jest to bez wątpienia inna książka. Inny klimat i inny sposób prezentacji, inny też może być jej odbiór. Pracowałem nad nią w sposób pełny artyzmu i precyzji. Biegałem od rozdziału do rozdziału niczym artysta, malujący swój obraz. Podczas czytania będziesz zmuszany do myślenia i analizy, a przede wszystkim odkrywania. Odkrywania tego, jak wiele daje znajomość języka ciała. Czytając tę publikację, możesz mieć wrażenie, że piszę tak, jak mówię. I tak właśnie jest. Oprócz przekazania ci wiedzy pozwalającej odkryć zjawisko, jakim jest mowa ludzkiego ciała, przekazuję ci przede wszystkim kurs. Tylko poprzez codzienne praktykowanie ćwiczeń tutaj zawartych możesz w znacznej mierze poszerzyć swój horyzont znajomości tego języka. Czytając tę książkę, możesz mieć wrażenie, że mówimy bardziej o zmianie osobistej niż mowie ciała. Masz rację i jej nie masz. Badając to, czym jest ten pradawny język, doszedłem do wniosku, że najszybszą drogą do jego opanowania jest zmiana wewnętrzna. Dzieje się tak, ponieważ wszelkie procesy wewnętrzne, jakie się w tobie właśnie odbywają, myśli i uczucia, mają swoje odzwierciedlenie w tym, co pokazuje twój język ciała. Pracując z mnóstwem osób, doszedłem do wniosku, iż rozwój wewnętrzny jest najszybszą drogą do osiągnięcia perfekcji w używaniu mowy ciała. Jako autor wierzę, że czas, jaki przeznaczysz na jej przeczytanie, będzie fantastyczną podróżą. Tak przyjemną jak wylegiwanie się na plaży Waikiki w świetle słońca. Za główny cel obrałem sobie danie ci pełnego zrozumienia, czym jest mowa ludzkiego ciała. Dostaniesz solidne fundamenty, jak ją stosować w codziennym życiu i doświadczyć samorealizacji. W pierwszej części przejdziesz przez proces zmiany wewnętrznej, który jest etapem przygotowawczym i absolutnie niezbędnym do władania tym językiem. Rozdział drugi to umiejętności pozwalające opanować sztukę prezentacji. Kwintesencją jest zrozumienie tego, co inni ludzie wyrażają tym zagadkowym słownictwem. Materiał zamieszczony w tej książce powstawał sześć lat. Wtedy to też rozpoczęła się moja niezwykła fascynacja tym tematem. Od człowieka pełnego niepokoju i lęku życia, zamkniętego na ludzi, przeistoczyłem się w mówcę i nauczyciela, który zmienia życie innych. Efektem moich sześcioletnich poszukiwań jest seminarium Master of Body Language, mistrz mowy ciała.